Całej ręki nie, ale, ale o dwa palce to bym się założył, że dzisiaj na ulicy widziałem Syrokomlę. Tak pod murem przemykał, jakby się przed kimś ukrywał. A z tego co wiem, żadna policja go nie szuka. Musi jednak ważne sprawy go do Poznania z tej jego Borejkowszczyzny przygnały. Tak czy inaczej się dowiem, bo w końcu w czyjeś oczy wpadnie i zmuszą go, żeby wystąpił publicznie, a ja wiem, jak on tego nie lubi. Tak.
drugiego czerwca tysiąc osiemset pięćdziesiątego ósmego roku przybył do Poznania Ludwik Kondratowicz, znany pod literackim pseudonimem Władysława Syrokomli. Zamieszkał cicho i skromnie najpierw w hotelu przy narożniku ulicy Wilhelmowskiej i Fryderykowskiej, obecnie Alei Marcinkowskiego i dwudziestego trzeciego lutego, a później w domu Bischofa przy ulicy Młyńskiej dwadzieścia jeden. Wkrótce jednak został zdekonspirowany i musiał wystąpić oficjalnie. Bibianna Moraczewska tak go opisywała. Mimo swej nieurody, bo mały, krótkich rysów, coś z miny pisarza stodolnego, przy tym milczący prawie, nieśmiałość w obejściu posunięta aż do niezgrabności, zrobił dość miłe wrażenie na mnie. drugiego czerwca tysiąc trzysta drugiego roku biskup poznański na wniosek rajców miejskich pozwolił założyć nową szkołę przy kościele parafialnym, by w ten sposób ułatwić chłopcom dostęp do nauki. Szkoła przy katedrze była znacznie oddalona od ich miejsc zamieszkania. Poza tym częste powodzie uniemożliwiały dotarcie do niej. Pozostała jednak wyższą w stosunku do szkoły działającej przy kościele parafialnym. drugiego czerwca tysiąc sześćset dwudziestego dziewiątego roku w Olesku urodził się Jan Sobieski, przyszły hetman i król Polski. Monarcha ten nie najlepiej był zorientowany w sprawach ziem zachodnich Rzeczypospolitej, zaś annały nie zostawiły śladu jego ewentualnej wizyty w naszym mieście. Jedynie w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym czwartym roku zatrzymała się tu w drodze do Bawarii jego córka Teresa Kunegunda. Rodzina ziemiańska Stablewskich wiele kiedyś znaczyła w Wielkopolsce. Jednym z jej przedstawicieli był działacz społeczny i gospodarczy Erazm Stablewski, urodzony drugiego czerwca tysiąc osiemset drugiego roku w Trzeku, koło Środy. Należał do ziemiańskiego kręgu działaczy organicznikowskich Wielkiego Księstwa Poznańskiego. Dyrektorował Lidze Polskiej na powiat wschowski, a także przez trzy kolejne kadencje był posłem do parlamentu pruskiego. Erazm Stablewski zmarł we wrześniu tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku w Wilkowie.
drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku zmarł pułkownik Henryk Kowalówka, zawodowy oficer, który od lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku był komendantem Poznańskiego Okręgu Armii Krajowej. Pod jego kierunkiem ruch oporu w Wielkopolsce został zreorganizowany i znacznie wzmocniony, dając podstawy do odtworzenia struktur Okręgu Korpusu numer siedem. Po aresztowaniu i ciężkim śledztwie pułkownik Kowalówka zginął w obozie żabikowskim. drugiego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku upłynął w Poznaniu pod znakiem otwarcia pierwszego nowoczesnego, wybudowanego po wojnie hotelu Merkury. Odtąd charakterystyczna, łukowata biała ściana z oknami wita każdego pasażera pociągu wjeżdżającego do stolicy Wielkopolski od strony zachodniej i północnej, a nietypowa nazwa przypomina o położonych w sąsiedztwie terenach targowych. Mimo konkurencji hotel cieszy się i uznaniem, i sentymentem stałych gości.